Cześć, siema, witajcie. Tutaj znowu Pozytywni Gracze, a tym razem witamy was, ja was witam w grze dość starej i dość klasycznej, czyli Warcraft dwa, gdzie przejdziemy sobie przez całą kampanię Warcrafta. Krok po kroku, na spokojnie. Mamy podstawkę, jak i dodatek. Przeszedłem kiedyś za dzieciaka podstawkę, dodatku nie ruszałem, tak za bardzo, nie będę ukrywał. Jakieś tam pojedyncze misje kiedyś grałem, kompletnie nie pamiętam, więc razem z wami będę się bawił to wszystko i zaczniemy od Sea of Blood. Ta muzyka.
The Horde is preparing to launch an assault against the mainland of Lordaeron. Orgrim Doomhammer, war chief of the Orcish Hordes and ruler of the Blackrock clan, has ordered you to establish a small outpost on Lordaeron's southern shores. To secure the Zul'Dare region as Doomhammer demands, you will need to construct a barracks and several farms to feed your troops. Your success may help us determine the extent of the pathetic human defenses and what resistance they can offer against our forces.
Okej. Dobra, czyli budujemy farmy, nie ma żadnej filozofii wielkiej. Dobrze. Idź, Luktarku, tam. Okej. Tu mamy naszą armię. No pięknie, ten ekran pokazuje nam wszystko, czyli nic tak naprawdę, jak to zazwyczaj w tych grach. Dobra, farmę byśmy potrzebowali. Wybuduj mi. Musimy poczekać trochę. Trenujemy peony, mamy tu grunty. Dobrze pamiętam. Pokaż mi, czy mamy jakieś, jakiś, że tak powiem, humanów. Dobrze, zaatakował dwóch, więc jesteśmy, tak powiem, w domu. Druga kopalnia. Mamy jedną, możemy, że tak powiem, się pobawić tą misją, ale nie będziemy się aż tak bardzo bawić. A nie możemy, bo jeszcze jest construction. No, dobra. W tym międzyczasie, mój piękny kawalerzu, idź tu. Okej. A tu jeszcze przeczyścimy może. Nie ma tu jakichś achievementów, o ile dobrze kojarzę w tej grze. Żeby tak naprawdę było, że wyczyść wszystkich, czy coś takiego. To bardziej robimy z własnej frajdy, żeby to zrobić, niżeli żeby pokazać się z dobrej strony dla jakichś achievementów, bo tego tutaj <laughs> nawet chyba nie ma. Dobra. O, come on. Teraz dopiero mamy złoto. <clears throat> Musimy następnych gruntów, peonów, wszystko robić. Tego drewna dam, bo z tego co kojarzę, to barak też kosztuje tak dużo drewna. A potrzebujemy cztery farmy.
A to dość duża ilość. Więc dobra, to wszystko wyczyszczone, nasz teren jest wyczyszczony, więc tylko zostaje nam wysłanie ciebie, ziomuś, tam, żeby nazbierać tych surowców jak najbardziej. Oczywiście e, scenario objectives build four farms. Dobra. Mamy na razie pierwszą farmę, dwie farmy mamy bodajże. Nie wiem, czy ta, ta się nie liczy też jako farma. Ale zaraz zobaczymy tak naprawdę. Myślę, że jak tego wybudujemy, to już następny, tego i jeszcze jednego i tamten już będzie mógł produkować farmę, czy tego już wyślemy na farmę, bo okej. Tego wyślemy po farmę, czy jeszcze nie? Tak, tego wyślemy na farmę. Żeby na farmę wbudował. No come on, buduj farmę. Lego. No. Chyba byśmy dali radę, bo mamy dwieście pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt, nie, siedemset potrzebujemy. Przynajmniej siedemset, więc farma się trochę robi. A, mamy trzech, ja myślałem, że mamy czterech tutaj ziomeczków. Mamy jeden plus trzy, dobra, jeden plus trzy. Źle wykalkulowałem to wszystko, no trudno. No trudno, trudno. Potrwa ta misja może piętnaście dwadzieścia sekund dłużej. A tak w międzyczasie zapytam właśnie was, graliście kiedyś w Warcrafta? Lubicie takie w ogóle strategie, takie gry właśnie jak Warcraft, czy Starcraft, który się pojawia, czy też Tomek jak Original Wars, czy takie po prostu inne gry, które tutaj też ogrywamy w czystej naszej radości. Ja czasem w Heroesy, więc tego troszkę się tu pojawia. Nie ukrywajmy. Okej, ty chodź tutaj. I tak po prostu chciałbym się zapytać o wasze takie spostrzeżenia, jeżeli chodzi o tą całą naszą sagę na tym kanale. Jak wy to widzicie? Czy wam się to widzi? Czy lubicie takie rzeczy oglądać, czy też nie? Bo jak wiecie, to jest tak mniej więcej na zasadzie takiej synergii działanie. Czyli po prostu jeżeli wam się podoba, nam się podoba i to nagrywamy, wy oglądacie, my się cieszymy, więc to jest takie, taka relacja trochę double win, wiecie. A no. A tak a propos tego Warcrafta, to mi brakuje zawsze jednej rzeczy, biorąc pod uwagę nawet te starsze strategie, że nie ma punktów zbiornych. I zawsze, za każdym razem musisz sobie tego, każdą pojedynczą jednostkę przerzucać ręcznie. To jest gehenna i to będzie dla mnie gehenna w tej grze. No ale myślę, że przejdziemy. Jeżeli nie przejdziemy, no to dojdziemy na pewno do jakiegoś dalszego etapu gry, do którego zobaczymy. No ale mam nadzieję, że uda nam się przejść wszystko. Będzie na pewno to ciężkie, no bo jak wiemy, te starsze, stare strategie miały dość dużo zadań i dość ciężkie były. Podobają mi się to też trochę mechanik, mechaniki, te wyglądy tych gruntów są dość interesujące. Dobra, chodź tutaj, mój kolego. I ty też. I przyspieszymy tą misję trochę, żeby ona nie trwała wiecznie, a żeby się skończyła w normalnym, że tak powiem, regulaminowym czasie.
Dobrze, jak widzicie, to się szybciej buduje dzięki temu, że mamy paru gruntów, nie peonów, grunci są oni. To mamy wszystko? Teraz powinno być koniec już. No come on. Aha, czyli no właśnie, Wiktory. Dobra, to ja wam dziękuję bardzo za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych odcinkach. To był taki odcinek pilotażowy, więc trochę krótszy i przejdziemy do dalszych misji. Na razie, cześć i papa. Pa. Ja sobie zapiszę w międzyczasie misja gra. O, na razie.